Ja uważam, że doszło do napaści na polskiego żołnierza. Ja mam jedno zdanie, pani redaktor. To, że ktoś inny ma inną opinię, ja mam jedno zdanie i murem stoimy za żołnierzami, za ich obroną ojczyzny, za tym, co robią. Mam nadzieję, że to śledztwo prowadzone ze zgłoszenia naszego żołnierza, pokrzywdzonego, który został napadnięty, zaatakowany, lecą w stronę naszych żołnierzy koktajle Mołotowa, kamienie, konary, wyzwiska, grożenie śmiercią. No na miłość boską, co jeszcze się ma stać? Już jeden zginął rok temu. Co jeszcze się ma stać, żeby wszyscy w Polsce zrozumieli, że trwa regularna napaść na Polskę i trzeba się bronić? Co jeszcze się ma stać? Nie rozumiem, powiem szczerze. Nie rozumiem tych, którzy patrzą na to w inny sposób. Zawsze wszystkie okoliczności trzeba wyjaśnić, bo działamy na podstawie i w ramach prawa. Ale pierwotne prawo to jest prawo do obrony swojej ojczyzny. To jest podstawowe prawo i podstawowe zadanie dla żołnierzy. Więc na moje wsparcie żołnierz może liczyć każdy, szczególnie ten, z najwyższym wymiarze, w każdym momencie i w każdej chwili i wszelka pomoc, która jest potrzebna, jest udzielana. Został ranny. Udzielana mu była pomoc w szpitalu, więc to on został napadnięty, a przez to Polska została zaatakowana.